Jest jakby takie działanie charytatywne Trumpa czy Stanów Zjednoczonych, tylko oni wiedzą, że muszą umocnić tutaj tą wschodnią flankę zbrojenia, a jednocześnie przemysł obronny. I tutaj właśnie ten polski interes, ja mam nadzieję, że w Polsce wcześniej czy później władza się skończy, ta, która jest obecnie, i mam nadzieję, znaczy z tych względów, że ja jako ekonomista uważam rzeczywiście, że zarządzanie, mówiąc w ogólności, gospodarką z tymi dużymi spółkami typu PKN, Orlen i tak dalej, no, prowadzi do tragicznych efektów, tak? I w związku z tym no, trzeba powiedzieć sobie obiektywnie, że jeśli nie umiesz zarządzać, no to ustąp. I miejmy nadzieję właśnie, że tu działanie również Stanów Zjednoczonych w ramach tych, można powiedzieć, zaniechań co do inwestycji, chociażby reaktory jądrowe, że Trump no, zadziała w taki sposób, że nawet obecny rząd jest bardzo prawdopodobne, że jakby istotnie skoryguje swoje działanie.